Cześć, tu Franek. Jak pamiętacie, otwierałem już puszkę, którą kupiłem w Kolporterze. Teraz mamy inną puszkę ze smyka. Oczywiście mamy w niej to samo co w tamtej, czyli 10 saszetek i 3 limitki. Tą puszkę zaraz sobie otworzymy. O. Dobra. Otwieramy ją teraz. No mam nadzieję, że będą chociaż dwie nowe limitki jakieś. I mam nadzieję, że to czasem nie jest puszka taka sama i że nie będzie to samo co w tamtej. No i otwieramy i zaraz się przekonamy, jakie są limity. Co to było? Dobra. O. No więc tak. Pierwszym limitem jest Lewandowski, Ibra. No i Pogba, on jest akurat nowy, mamy go tutaj już na XXL-u, ale zwykłego jeszcze go nie mieliśmy, a więc on jest nowy jako jedyny. Ok, no i w środku oczywiście mamy 10 saszetek, ja zaraz sobie jeszcze dla pewności policzę. Ok, jest 10. No i możemy już otwierać sobie. Pierwsze saszetko i o, chyba mamy Game Changera, tak, super. To jest mój już trzeci Game Changer Extra. Luka Modrić, mamy go na Game Changerze, a więc bardzo fajnie. Dalej logo Niemiec. To już jest powtórka i dalej bazowy. Peparim Hatemaj, on jest nowy. Thibaut Courtois, Daniel Subasic i Andreas Samaris. Dobra, druga saszetka. O, Defensive Rock, on Pepe. Też jest nowy. Wcześniej nie nagrywałem tego, ale osobno sobie kupiłem saszetkę i trafiłem Hummelsa. Burak Yilmaz, Tim Sparv, Per Ciljan Skjelbred, Adam Lallana i Michał Pintili.
Trzecia saszetka. Tutaj mamy chyba jakiegoś Risinga. Nowego. A nie, fans. To też zresztą dobrze, bo do tej pory miałem tylko dwa fansy. Vasilis Torosidis na fansie. Dalej. Line-up z Austrii. Dalej już będą bazowy. Jasmin Kurtic, Tomas Sivok, James McClean i Pogba, którego trafiliśmy na XXL-u wcześniej i dzisiaj w puszce na limicie. Dobra, kolejna karta. Tutaj mam powtórkę Risinga, Divock Origi. Tutaj mamy team logo Finlandii. Modricza może zostawimy sobie. Dalej Marek Hamsik, Nani, Danny Welbeck i Kamil Glik, który jest już powtórką. Ogółem z Polaków z bazówek brakuje mi tylko Szczęsnego, no a line-upa na razie nie miałem żadnej części. O, już mamy tutaj, ja widzę, nie wiem, czy wy też, mamy Varana, Defensive Rocka. Bardzo fajnie. No, mamy już trzecią powtórkę i w ogóle mówiłem wam, że to jest ta karta UEFA Euro 2016, ale wydaje mi się jednak, że to jest ta karta Panini AXL, Adrenalyn XL, bo ta Euro to jest o wiele rzadsza, to już mamy trzecią powtórkę, a więc najprawdopodobniej to jest karta Panini Adrenalyn XL, a tamta inna to nie wiem w ogóle, ona ma numer 2 i nie wiem, jak ona wygląda. Dalej Nemanja Matic, Asmir Begovic, Orestis Karnezis i Cesc Fabregas. To jest już piąta, szósta saszetka. Tu coś mamy chyba. Znowu. A. Dynamo również nowy, ich jest wszystkich 9, to jest już chyba moja czwarta chyba nawet. Panagiotis Kone. To sobie postawimy tutaj. I team logo Anglii.
Dalej Dimitri Kombarow, Tom Hegli, Thomas Miller i Vlad Hirishes. To jest siódma saszetka. Na razie najlepszą kartą jest... O, tutaj mamy akurat powtórkę Defensive Rocka Hummelsa. Trzeci Defensive Rock już w tej puszce Mehmet Topal, Lazar Markowicz, Romelu Lukaku, Benzema i Isco. Fajnie, bo ogółem bazówek nie miałem. Było jeszcze dużo braków, jeśli chodzi o bazówki, i teraz otwieram paczki i jest mało powtórek, a sporo nowych kart. Kolejna karta Dynamo, ale to jest akurat moja powtórka. Steven Defour w Belgii. Tu mamy kawałek line-upa. Czech. Artem Dzyuba, Orion Haskjold Miland, Andrzej Schürrle i Alan Dzagojew. Dziewiąta saszetka. O, ja już widziałem, jaką mamy kartę. To jest niestety powtóreczka One to Watcha Krychowiaka. Team logo Portugalii, to akurat fajnie. Dalej. Milivoje Nowakowicz, Manuel Neuer, Dany i Claudio Marchisio. No i otwieramy tutaj akurat ostatnia saszetka. O, i mamy ekstra nowego Defensive Rocka, Martin Skrtel. To już aż czwarty Defensive Rock dzisiaj w tej puszce. Kawałek line-upa Portugalii, środkowa część. No i dalej Adam Nemec, Pepe, Mateo Kovacic i Sergio Busquets. No dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli chodzi o limity, to trafiliśmy nowego Pogbę. Najlepszą kartą był jednak Game Changer Luka Modric nowy. Trafiliśmy aż 3 nowe Defensive Rocki, 2 Dynamo, z czego jedna również noga, kilka nowych team logo, kilka nowych line-upów, a więc naprawdę sporo dużych kart i również w bazówkach zauważyłem, że było bardzo dużo też nowych kart. No dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!